Tutaj po drugiej stronie ulicy jest taka piękna kamienica, a na dole jest piekarnia. Jak nieraz rano tutaj jadę, to sporo osób tutaj czeka w kolejce. Widocznie robią dobry chlebek. No, tutaj już muszę zjechać na ulicę. Nie mam wyjścia. Także popatrzcie tutaj na te kamienice, bo naprawdę są piękne. Tutaj zaraz skręcę w prawo. Jestem aktualnie na ulicy Przelotowej. Skręcam w prawo. Tutaj. No, tutaj trzeba uważać, bo są torowiska tramwajowe i można się poślizgnąć na tych przejazdach. Szopienice Dwór. Ulica Wiosny Ludów. No i tu czerwone, i tu czerwone. To ma pierwszeństwo. Tu stoimy i tam stoję.
No to jedziemy. Także taka dosyć niebezpieczna ta ulica jest. Środkiem tramwaje jeżdżą. Ja tutaj zjadę na chwileczkę i to wam pokażę. W tym domu urodził się Hilary Krzysztofiak, pseudonim artysty Hilary. Wybitny malarz, grafik, scenograf teatralny, który od 1968 roku mieszkał i tworzył na emigracji w Niemczech i USA. Zmarł w Fallis Kurcz w USA. Miasto Katowice, 2010 rok. A tutaj się wrócę jeszcze, bo na jednej z kamienic jest taka piękna płaskorzeźba. Ulica Józefy Kantorówny. No to musimy pokluczyć troszeczkę. O, tutaj na tym budynku, zaraz wam to pokażę. Zobaczcie, jaka to jest piękna rzeźba. Katowice-Szopienice, ulica Józefy Kantorówny. I taki przepiękny tutaj, no nie wiem jak to nazwać, jakaś przepiękna płaskorzeźba. Zobaczcie, takie zbliżenie zrobimy, bo to jest naprawdę coś pięknego.
To idę dalej. Tutaj zaraz jest kościół. Nie wiem, czy będzie otwarty, ale przynajmniej go zobaczymy z zewnątrz. A zobaczcie tutaj po przeciwnej stronie ulicy, tam w oknach są zdjęcia. Że tyle razy przejeżdżałem tędy samochodem i nigdy nie miałem okazji się tu zatrzymać. A tam zobaczcie mural, też bardzo ładny.
Co, ja stał dalej ten pierdolnięty, co mordę wydarł do nas?
Chłopie, jebany mnie wystraszy, nie? Ja mu chciałem wykurwić normalnie.
No i co? Brama tu będzie zamknięta czy otwarta? Zamknięte.
Zatrzymamy się tu.